Dzień dobry, drodzy maturzyści. Nazywam się Agnieszka Kliś, jestem pracownikiem naukowo-dydaktycznym Instytutu Neofilologii na Wydziale Humanistyczno-Społecznym Akademii Techniczno-Humanistycznej w Bielsku-Białej. Jak co roku nasza uczelnia organizuje Ekspres Maturalny. Inicjatywa ta ma na celu pomoc uczniom szkół średnich w przygotowaniu się do egzaminu maturalnego. Ja w tym roku chciałabym Wam dać kilka, mam nadzieję, cennych wskazówek dotyczących krótkiej wypowiedzi pisemnej na poziomie podstawowym. Jednocześnie przypominam Wam, że wszelkie niezbędne informacje o egzaminie maturalnym znajdziecie w informatorze o egzaminie maturalnym dostępnym na stronie OKE Jaworzno. No to zaczynamy. Mam już przed sobą 11. stronę zeszłorocznego arkusza maturalnego z języka angielskiego, zadanie 10, wypowiedź pisemna. Mam też kryteria oceniania wypowiedzi pisemnej na poziomie podstawowym. Przypomnę Wam, że Wasza wypowiedź będzie oceniana w obszarze 4 kryteriów. Kryterium treści za 4 punkty, kryterium spójności logiki wypowiedzi za 2 punkty, kryterium bogactwa językowego kolejne 2 punkty oraz kryterium poprawności językowej kolejne 2 punkty, co oznacza, że za całe zadanie możecie zdobyć maksymalnie 10 punktów. Przypomnę, że w tym roku obniżeniu uległ oczekiwany średni poziom biegłości językowej w skali Europejskiego Systemu Opisu Kształcenia Językowego i w zakresie środków językowych w wypowiedziach pisemnych odpowiada on na poziomie podstawowym poziomowi A2+. W kryterium treści za wypowiedź przyznaje się od 0 do 4 punktów zgodnie z poniższą tabelą. Do ilu elementów zdający się odniósł oraz ile elementów zdający rozwinął. Na przykład za wypowiedź, której zdający odniósł się do 2 elementów i oba rozwinął, przyznaje się 2 punkty. Moi drodzy, przygotowałam dla Was modelową wypowiedź i na jej przykładzie chciałabym, żebyśmy prześledzili, jakie elementy pomogą Wam uzyskać maksymalną ilość punktów za realizację tego zadania. Patrzymy się na pierwszą kropeczkę. Napisz, dlaczego zdecydowałaś się na wycieczkę z biurem podróży, żeby rozwinąć wypowiedź w zakresie tego pierwszego elementu. Potrzebujecie 3 drobnych elementów w swoich tekstach. Przypatrzmy się, jak ja to zrobiłam. I decided to go on an organized trip because, i tu zaczynam realizację polecenia, my next door neighbor is a travel agent and I got a big discount.
Zwróćmy uwagę. Potrzebuję trzech elementów. A zobaczmy, ile mam. My neighbor is a travel agent. To jest jeden element. Do tego ten neighbor jest next door, czyli mam już drugi element. And I got a discount to jest trzeci element i do tego jeszcze big to jest element czwarty. Przypominam, potrzebowałam trzech elementów, mam aż cztery. Odniosłam się i rozwinęłam pierwszą kropeczkę. Ruszam dalej. Kropka druga. Opisz ciekawe miejsce, które zwiedziłeś, zwiedziłaś. Jeżeli w poleceniu pojawia się słowo opisz, będziemy potrzebować czterech elementów, czyli już nie trzech, ale czterech. Sprawdźmy, czy mamy te cztery elementy w swojej wypowiedzi. During the trip, I visited a small village full of beautiful old cottages. Przeanalizujmy. I visited a village to jest pierwszy element. Jaką? Small to jest drugi. Full of cottages to jest trzeci element. Beautiful to jest czwarty, a old to jest piąty. Potrzebowaliśmy czterech elementów, a mamy pięć, czyli odnieśliśmy się i rozwinęliśmy naszą wypowiedź. Ruszamy dalej. Kropeczka trzecia. Wyraź opinię na temat przewodnika wycieczki. Potrzebujemy trzech elementów, ale żeby zrealizować tę kropeczkę, to ten element polecenia, musimy wskazać, że chodzi o przewodnika wycieczki, tak? Czyli określenie tour guide jest tutaj kluczowe. Bez niego, no niestety nie uda nam się tej wypowiedzi rozwinąć. Sprawdźmy, jak wygląda realizacja trzeciej kropeczki w naszej modelowej wypowiedzi. Our tour guide mamy was nice, czyli mamy pierwsze odniesienie do przewodnika, and funny i drugie. Kolejne zdanie pozwala nam rozwinąć naszą wypowiedź. I liked him. A my mamy I really liked him, czyli mamy aż cztery elementy, potrzebowaliśmy tylko trzech.
Przyglądamy się ostatniej kropeczce. Zrelacjonuj sytuację, która spowodowała, że powrót z wycieczki się opóźnił. Potrzebujemy trzech elementów. Przyglądamy się ostatniemu zdaniu. On our way back home, the bus broke down and we had to stay one day at a hostel. On our way back home i zaczynamy realizację ostatniej kropeczki. The bus broke down to jest jedno odniesienie się. We had to stay at a hostel drugie i jeszcze one day to trzecie. W ten sposób zrealizowaliśmy wszystkie podpunkty z naszego zadania maturalnego.
A teraz sprawdźmy sobie, czy nasza wypowiedź ma odpowiednią długość.
66 wyrazów zgodnie z poleceniem. Długość naszej pracy powinna wynosić od 80 do 130 słów, nie licząc słów w zdaniach, które są podane. Czyli uzupełniamy naszą wypowiedź tak, żeby była zgodna z poleceniem. I decided to go on an organized trip because my next door neighbor is a travel agent and I got a big discount. During the trip I visited a small village full of beautiful old cottages. Tutaj sobie uzupełnimy. I took a lot of the. Our tour guide was nice and funny. I tu uzupełnimy. He told us a lot of good jokes. I really liked him. On our way back home, the bus broke down and we had to stay one day at the hostel. Czyli sprawdzamy sobie 81 wyrazów zgodnie z poleceniem. 80 słów jest wystarczającą liczbą, by zrealizować nasze zadanie. Podczas czytania tego tekstu zauważyłam, że w pewnym momencie tekst jest zaburzony i postaram się tę drobną usterkę naprawić.
Guess what happened on our way back home? The bus broke down and we had to stay one day at a hostel. Teraz nasz tekst funkcjonuje spójnie jako całość, tak? Także jest spójny wewnątrz zdań. Za to kryterium otrzymujemy na pewno 2 punkty, czyli maksymalną liczbę punktów. Jeżeli chodzi o zakres środków językowych, ja już zwracałam Wam na to uwagę przy realizacji trzeciej kropeczki. Wasz tekst, by uzyskać 2 punkty, powinien zawierać kilka tak zwanych precyzyjnych sformułowań, tak? Czyli powinniście wyrazić swoje myśli z wykorzystaniem słownictwa swoistego dla tematu i postarajcie się unikać słów oraz środków o wysokim stopniu pospolitości. Poszukajmy tych precyzyjnych sformułowań w naszym tekście. Na pewno pierwszym takim sformułowaniem jest organized trip. Kolejnym takim sformułowaniem na pewno będzie a travel agent. Właściwie wystarczy nam samo słówko discount. Szukamy dalej. Na pewno słówko cottage jest precyzyjnym. Nie napisaliśmy house, tylko napisaliśmy cottage. Jest to precyzyjne sformułowanie. Mamy tour guide, dzięki któremu wyrażeniu udało nam się zrealizować trzecią kropeczkę. Może jeszcze on our way back home. To też jest ładne sformułowanie, precyzyjne, wskazujące na okoliczności, które spowodowały, że powrót z wycieczki się opóźnił. Nasza wypowiedź nie zawiera żadnych błędów, natomiast pamiętajcie, że Wasza wypowiedź będzie mogła takie błędy zawierać, gdyż nieliczne błędy nie zakłócające komunikacji lub też nawet sporadycznie ją zakłócające nie obniżają Waszej pracy w tym właśnie kryterium. Także też możecie otrzymać 2 punkty, jeżeli pojawi się w tym tekście Waszym kilka błędów. Oczywiście będzie to też zależeć od długości Waszego tekstu. Jeżeli mogę Wam dać jeszcze jakąś wskazówkę, to postarajcie się właśnie, żeby ten Wasz tekst nie był tekstem zbyt długim, Popracujcie lepiej nad poprawnością i sprawdźcie, czy macie wszystkie niezbędne elementy, tak by Wasza wypowiedź była wypowiedzią rozwiniętą.
Mam nadzieję, że moje wskazówki będą dla Was pomocne. Życzę Wam połamania piór i dziękuję za uwagę.